Dzień dobry wszystkim. Kupiłam, polecam, zużyłam, polecam. Część druga, bo się nie zmieściłam w części pierwszej. We wszystkim trzeba mieć doświadczenie. No ale dzisiaj zostały mi produkty, które kupiłam i polecam. Jeszcze ich nie zużyłam, a już je polecam. Produkty, mam wrażenie, w znakomitej większości do cery, sprawdzające się również do cery dojrzałej, także dziewczyny czterdzieści plus, obejrzyjcie, naprawdę fajne rzeczy. Zacznę od czegoś, co, co nie jest pielęgnacją, a co jest naj, najfajniejszym i najbardziej wydajnym dezodorantem, jaki znam. On nie ma nic wspólnego z wiekiem, <laughs> żeby nie było. Ten polecam szczególnie i to ten żelowy. Druga rzecz, o której wspomniałam w produktach zużyłam, polecam. Jeden, jeden z nielicznych, jedna z nielicznych pomadek ochronnych, która nadaje symboliczny, ale jednak kolor, która nie, nie wsiąka w moje usta. To jest Cranberry and Raspberry sześć pięć dziewięćdziesiąt Rossmann. Rzecz, na którą się skusiłam, Take the Day Off Clinique'a, czyli tej takiej tłuściźnie, która rzeczywiście autentycznie rozpuszcza, rozpuszcza makijaż. Gdzie to jest coś takiego jak olej kokosowy. I jeśli, jeśli chcecie dokładnie poznać konsystencję. Ja tym zmywam również oczy bez najmniejszego problemu, potem, potem ścieram to płatkiem i potem biorę się do wszystkich czynności myjących związanych z użyciem wody. Kupiłam w outlecie na Szadółkach, zapłaciłam niecałe sto złotych. Tak jak widzę po, po używaniu yy, będzie, używam codziennie oczywiście, będzie, yy, będzie bardzo wydajny i rzeczywiście nie wiem, na czym to polega, ale coś takiego fajnego pozostawia, yy, pozostawia na buzi. Jeżeli możecie wydać około stu złotych na Take the Day Off, jest jeszcze wersja w tubie takiej emulsji, ale ona mi się wydaje, jest, ona mi się wydaje zbyt taka lejąca, a co za tym idzie, takie produkty zazwyczaj są mniej wydajne, ponieważ tak sobie chlapiemy na łapkę, nie żałując. Take the Day Off Clinique, jak dla mnie dość znacząca zmiana w wieczornym demakijażu.
Jeżeli już dotknęłam mojej buzi i przypomniało mi się, że dzisiaj po raz pierwszy mam na sobie nowy produkt, który chciałam przetestować na lato, żeby się nie smarować <clears throat> ciężkimi podkładami na lato. I to jest Smashbox, krem C C, który ma bardzo wyraźnie napisane reguluje wydzielanie sebum. Ja się przed chwilą przypudrowałam, żeby Was nie straszyć, ale jeśli chodzi o moją cerę i krem C C ze Smashboxa, to krycie ma fajne, natomiast o matowieniu to tam ktoś się chyba zająknął, bo się zapomniał. Jeżeli o mnie chodzi, to nie ma tutaj w ogóle żadnych, żadnych kwestii matujących, a jak prezentuje się przed kamerą, to porównajcie i może napiszcie na dole, będę wiedziała. Kupiłam sobie również, to jest no, lotion właściwie taki, z Shiseido. Ja miałam już kiedyś wcześniej hu, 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 hu. Jakieś produkty z Shiseido i one mi się bardzo sprawdzały. Ten ma taką konsystencję takiego troszeczkę takiej mm, lekko jest taki zagęszczony. Jeśli zamiast gadać, to można pokazać. Widzicie, on tak owszem spływa, ale niesie ze sobą również taki, mm, jak dla mojej tłustej cery, to walor mm, nawilżający, wystarczający, tak bym powiedziała. O, i czuć jeszcze, jak się wsmarowuje, czuć jeszcze jego strukturę, bo on tak troszeczkę dłużej się wchłania i rzeczywiście, rzeczywiście jest bardzo odżywczy. Nie jest tak, że to jest dla, dla mnie troszeczkę dziwne w tym produkcie, nie jest tak, że on powoduje uczucie nawilżenia skóry po jakimś tam czasie. Nawet mojej tłustej skóry. Natomiast no rzeczywiście coś takiego buduje w tej buzi, że ja już jestem tutaj naprawdę na ukończeniu i widzę, że ta moja skóra zaczęła, mm, zaczęła inaczej wyglądać. Nie wiem, czy kupię kremy, bo to już są inne pieniądze zupełnie. Ja za to zapłaciłam sto dziewiętnaście złotych mm, i jestem zadowolona. Jeśli tylko będę mogła, to do tego wrócę. Pamiętajcie, jeżeli byście używały takich produktów troszeczkę cięższych, nie takich zupełnie wodnistych, nie lejcie tego na wacik, bo to nie ma sensu. Ja, ja sobie wlewam odrobinę na rękę i, i natychmiast wmasowuję w twarz. Jeśli tylko mnie stać, to już jest końcówka, to używam jedynego kremu pod oczy, który w ogóle cokolwiek powoduje. To jest Dior Sculpt ten J.
Czyli krem pod oczy. On liftinguje w sposób mechaniczny, czyli, czyli no, no dokładnie tak jak te wypełniacze zmarszczek, tak, że to jest wypełnienie mechaniczne, ale miesięczna kuracja tym kremem powoduje, że naprawdę pod tymi oczami zaczyna się dziać lepiej. Jedyny problem, jaki mam czasem z tym kremem, to jest taki, że pod pewnym kątem on źle reaguje na mm, aparat fotograficzny, na kamerę, na światło. Miałam już dwa przypadki takie, że zarysowały mi się tutaj takie, takie białe ślady, widać było takiego zliftingowanego oka. Mm, ale to były uroczystości, na których byłam i chyba troszeczkę przesadziłam z ilością tego produktu. W oryginale dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Wiem, że to są pieniądze, ale jeżeli będziecie to stosowały, weźcie próbkę. Od tego trzeba zacząć, dziewczyny, no to, to nie ma co. Weźcie próbkę, jeżeli potem będziecie sobie to dzieliły na takie miesięczne kuracje, to to Wam na długo wytrzyma, bo miesiąc można poużywać to, odstawić do lodówki, poużywać czegoś innego i, i tak to stosować w formie takiej naprawdę dość intensywnej kuracji. Jak dla mnie żaden inny, jak dla mnie, żaden inny krem pod oczy nie jest warty używania. Nie. Próbowałam już wiele rzeczy, ponieważ matowiąc swoją skórę robię sobie trochę krzywdę również mm, zahaczając o skórę pod oczami, więc muszę mieć naprawdę krem fajny, krem bogaty. Dior Sculpt ten je polecam. Jedna z rzeczy, które to jest Revlon Photo Ready. Baza, która niekoniecznie jest opisywana jako baza do cery tłustej, mieszanej, hamująca wydzielanie sebum. Tymczasem hamuje wydzielanie sebum doskonale. Tymczasem wyrównuje pory, te takie, ja mam na przykład takie jak, jak, jak struktura pomarańczki. Wyrównuje. Wiecie jeszcze, jaki patent stosuję? Nie stosuję bazy pod makijaż, tylko sobie wyciskam na rękę również tę bazę, łącznie pompeczkę tego, co używam do makijażu i pompeczkę tej bazy i wymieszawszy nakładam na twarz. To po pierwsze powoduje, że nakładam mniej podkładu, co już jest bardzo korzystne. Po drugie, nawet mam wrażenie, że wzmacnia działanie matujące I tego produktu i, i w połączeniu mm, z podkładem. Spróbujcie, dziewczyny, pomieszać takie dwa produkty razem, nie kłaść ich po kolei. Albo nawet ja kiedyś miałam bazę, którą, którą stosowałam w taki sposób, to była baza stricte matująca. I mówię tutaj o starej, starej bazie z Sephory, na którą wszyscy psy wieszali. A ja używałam podkładu i tę bazę sobie wklepywałam w strefę T na podkład. To była jedna, jedyna rzecz, którą, która moją ultra tłustą cerę utrzymywała w należytym porządku. No i co? I wycofali. Fiksuję sobie od dawna podkłady, bo zafiksować trzeba, no, buzia tłusta to zafiksować trzeba. Fiksuję sobie podkłady e, takimi pudrami białymi, to jest Make Up For Ever akurat, y, mimo tego, że gdzie tu jest pojemność? dziesięć gram. E, to się nie kończy. Wiem, że to są jakieś tam spore pieniądze. Ja też próbowałam innych tańszych produktów. Różnie było. Całkiem nieźle sprawdzał mi się Essence za jedenaście złotych. Miał jedną wadę, bielił twarz. To mimo iż jest białe, nie bieli. Jeżeli nie miało, nie miałybyście na co wydać pieniążków, to High Definition Powder Make Up For Ever polecam serdecznie. Rzecz, która jest niedoceniana, mam wrażenie, wśród wszystkich osób, które wypowiadają się, ja tak zerkam, bo um, bateria się kończy. Wśród wszystkich osób, które y, mówią o różnych produktach na YouTubie, to jest za dziesięć czterdzieści z numerem jeden kredka do brwi. Słuchajcie, ja już chyba nawet nie będę więcej na ten temat mówić. Już w życiu nie kupię nic innego. Miałam przeróżne produkty. Jeżeli miały szczoteczki, to się okazywało, że ja się tak przykładałam do, do tego malowania brwi, że sobie tutaj powycierałam <laughs> nawet u nasady brwi. Masakra. Tego są dwa odcienie, ciepły i zimny. To jest, upewnię się jeszcze, ale tak, to jest jedynka odcień, odcień zimny w szafie Bell tej nowej w Rossmannie. Polecam Wam bardzo gorąco. Wydaje się, że ja już go używam z, no, miesiąc z okładem. Mam wrażenie, że produkt niekończący się i co ważne, można fajnie wyrysować brakujące końcówki tutaj mm, brwi i tego nie widać. To się nie robi sine, to, się, to w ogóle generalnie bardzo równo się rozprowadza. Jak dla mnie fenomen za dziesięć złotych.
Fenomen za pięć złotych to kredka Lovely. I tutaj nawet nie chodzi o kolor, bo kolor jest taki w moim przypadku delikatnie różowy, numer jeden z serii Lovely Perfect Line. Dostatecznie mm, kremowa, żeby nie wysychać na ustach, ale nie tak strasznie kremowa, żeby się rozpływała na ustach. W, szefie, w szafie Lovely polecam bardzo gorąco. Trudno nałożyć jej zbyt dużą ilość. Cud za pięć złotych. Jeżeli tylko pokażą się, chociaż właściwie są już w przygotowaniu produkty, które kupiłam i polecam, to oczywiście będę się z Wami nimi dzielić. A dzisiaj bardzo gorąco dziękuję za oglądanie i zapraszam do siebie na kawę bez cukru w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.